Celować. I... Hurra! Mamy to! Co tam, nowy lifehack? No spróbujmy. Wezmę to ze sobą. O, czy to dla mnie? Dzięki! Ups. En, mówiłam ci, żebyś trzymała balonik. No dobrze, wybaczam ci. Wiesz, jak bardzo kocham kwiaty. Zaczynajmy. Nie będziemy już tego potrzebować. O tak. Ale ten lejek nam się przyda. Wstawiamy go tutaj. Oj, a tego lepiej nie wąchać. Wlewamy ocet do butelki. Nie żałujemy go. Co tam mamy dalej? Soda? Dobra, a ja nasadzę tu mój balonik. Wsypuję. No to próbujemy. Ojej, to naprawdę działa. Wygląda nawet lepiej niż w TikToku. Dobrze wyceluj i... Udało się!